Chciałem cię zapytać o, o to, bo męczą na pewno na czacie, czemu nie S B M i tak dalej. Natomiast słuchajcie, to nie jest pierwsza rozmowa A D M, a on już wyjaśniał to w tylu rozmowach, w tylu miejscach.
No ale mogę ją do, wy, wy, wyjaśnić.
Możesz to wyjaśnić szybko, krótko, zwięźle i na temat.
Wyjaśniacze.
Wyjaśnij też tutaj, wyjaśnij.
Poproszę.
Wyjaśnię to też tutaj.
Właśnie, wyjaśnij też tutaj.
Już, e, na początku tamtego jakoś roku, czyli nie, początku dwudziestego pierwszego, miałem w osiemdziesięciu procentach gotową płytę, wysyłałem ją Solarowi, on wtedy był bardzo zajęty, nie, dziecko się chyba mu rodziło, były takie sytuacje i w ogóle nie dawał mi odzewu a propos kawałków, które mu wysyłam i on nie wiedziałem, co z tym robić, aż w końcu doszło do tego, że on sprawdził to i mówił, że będą mogli mnie wydać, ale dopiero w dwa tysiące dwudziestym drugim jakoś, wiesz, nie wiadomo kiedy.
Szczegółowo tak.
Więc ja, mając cały materiał prawie gotowy, nie chciałem z tym czekać i dogadałem się z nim, że będę szukał jakiejś innej opcji. I dogad-, gadałem już tam z paroma wytwórniami, ale jakby w studio się spotkaliśmy z Żabsonem, Żabson posłuchał moich kawałków.
A powiedz jak? Jak do tego doszło, że on posłuchał? Tam przecież jest historia też za tym wszystkim.
Właśnie nie wiem, czy to było podczas jego sesji, że miał wcześniej i nagrywał, a ja po nim, czy to było podczas y, dogrywania się do mnie na płytę.
Znaczy ja mogę to przypomnieć, jak chcesz.
No to jak było?
Było tak, że ty mu wysyłałeś numer do, do ten, do któregoś miał dograć i, przypadko, i przypadkowo <laughs> wysłałeś mu całą płytę i on przesłuchał tą całą płytę, ale dogad- zaczęliście rozmawiać o tym, jak on już przyszedł i wtedy on cię zaprosił na jego mixtape, no i tam potem wasze drogi się z- za- uściśniły.
No do ładnej mordy. Okej. Tak, dobra. Zaprosił mnie na mixtape, ja dograłem się do kawałka na mixtape'ie, Candy Sour.
Dokładnie.
I potem ch-, powie-, zaproponował mi, żeby może wydać to u niego. I po-, miałem to spotkanie z nim, jeszcze z osobami z Internaziomali i ustaliliśmy, że wydajemy to u nich. No i tak to wyszło.
No i teraz pytanie, kiedy płyta?
szesnastego lutego.
Bęk! To już wiadomo.
To już wiadomo.
To już wiadomo.
To od dzisiaj wiadomo.
Tak.
To jest wielki...
Te inf-, te info zostawiłem dla was.
Jest!
Yeah.
Dobra, słuchajcie, to zamawiajcie.
A my...
Macie link przypięty na czacie. Zamawiajcie w preorderze szesnastego lutego. Wjeżdża.
Ale mi się wydaje też, że nowe jakby otoczenie, czyli InterNaziomale też dla mnie dobrze zrobiło. Bo też nie jestem jednym z dw-, piętnastu, dziesięciu w piątym rzędzie, tylko wiesz, jestem jakby jednym z trz-, tak, jestem jednym z trójki osób, które tam puszczają i jestem tam, mam kontakt z ludźmi, którzy nade mną czuwają, czuję się tam jakby, y, zadbany i myślę, że to wyszło na dobre dla mnie.
Znaczy masz swój rząd chyba tam też, tak. Jak się, jak myślisz, jak się przyjmie twoje, twoja muzyka na fanbase'ie Żabsona i Young Leosi?
Powiem tak, wiadomo, że to jest trochę inny, inny kierunek, z tym, że no Żabson ma kawałki, które są podobne do niektórych moich.
No, całkiem sporo i tam jakby, wiesz.
Tak, i też rzuca linijkami, także myślę, że pewna część osób na pewno złapie ten mój jakby styl, ale też, też, też uważam, że to jest raczej do wyrobienia przez jakiś czas, żeby ci ludzie mogli przyjąć mnie w różnych też kondygnacjach rapowych moich. Nie tylko tych smutnych, ale też bardziej bangerowych.
Mhm. No,
Bo teraz póki co zaprezentowałem dwa numery, które są takie bardziej refleksyjne, nie? A na płycie jest też bardzo dużo bangerowych kawałków.
no tak. Tak jest.
Więc teraz ruszymy z klipem do kawałka bardziej bangerowego, który też ukaże się szesnastego lutego.
Okej, w dniu premier Bank. Leśny na czacie pisze, pozdrawiamy Leśny, czy będzie kiedyś ficik z Leokadią?
Nie mam pojęcia. Może. Może, kurde, jakiś taki kawałek. Yy, ja chciałbym pewnie, w ogóle jaram się takimi trochę klimatami minimalistycznego techno, nie wiem, czy to tak się dokładnie nazywa, ale takie techno do fury, gdzie nie ma takiej, nie ma takiej łupanki, ale takie techno do fury, gdzie sobie jeżdżę tym autem i słucham.
Mhm. Minimale, no minimale.
I taki kawałek o nocnej, o nocnym mieście, gdzie opowiadam historie jakieś takie, co się no, w nocy dzieją, gdzie jeżdżę tym autem i sobie tam refrenik na przykład by mi Leo siadała, czemu nie?
Okej. No to może załatwimy, no.
<laughs>
<laughs>
Rap News. Rap News.